Samo zapewnienie anonimowości z punktu widzenia technologicznego to nie jest jakieś duże wyzwanie. Ja sobie wyobrażam sytuację, w której mamy zdalne wybory i mamy po prostu uruchomiony system, który działa na właśnie tej samej zasadzie, czyli identyfikacja, później przejście na sesję, gdzie w sposób anonimowy możemy dokonać wyboru, a następnie zapis tego wyboru w systemie w taki sposób, żeby ten wybór właśnie nie był powiązany bezpośrednio z naszym nazwiskiem, czyli żeby był po prostu anonimowy. No, technologicznie oczywiście jest to możliwe. Można chociażby tutaj do tego celu wykorzystać technologię blockchain i technologię tak zwanych mikserów, które są w stanie, powiedzmy, miksować dane u źródła i dane u celu, zabezpieczyć w odpowiedni sposób sesję, tak żeby faktycznie można było tylko i wyłącznie jeden obywatel, żeby mógł oddać tylko i wyłącznie głos. No, dochodzi nam właśnie też te logowanie. Tu znowu możemy ten profil zaufany wykorzystać, który większość z nas ma.